dwudziestego siódmego czerwca odbyła się oficjalna premiera zwiastuna do nowego dodatku o nazwie Zakochaj się. To, co zobaczyliśmy w krótkim klipie, wzbudza serio mieszane uczucia, jak chociażby czy pewne rzeczy nie są zbyt dla dorosłych, no ale też czy pewne rzeczy nie są zbyt odtwórcze. I dlatego właśnie zapraszam Was na analizę zwiastuna nowego nadchodzącego rozszerzenia. Zanim przejdziemy do analizy, chciałam Was oficjalnie poinformować o tym, że rozpoczęły się letnie wyprzedaże. I kochani, powiem Wam wprost, no nie opłaca się kupować zawartości do The Sims cztery w regularnej cenie, bo dosłownie co chwilę są obniżki i częstotliwość tych wszystkich promocji naprawdę dość mocno wzrosła w ostatnim czasie. No i teraz na E A App oraz na Steamie do jedenastego lipca można sobie coś fajnego wybrać. Także jeżeli macie jakieś upatrzone rozszerzenia, no to to jest faktycznie dobry moment, aby zrobić sobie o wiele bardziej tańsze i o wiele bardziej opłacalne zakupy. Wpadajcie również na mojego Instagrama, bo tam przygotowałam dla Was nowy, odświeżony, przypięty post, w którym możecie się mnie poradzić, jakie rozszerzenia będą typowo dla Was idealne. Link do mojego Insta macie oczywiście w opisie. Ten post już będzie tam zawsze przypięty, więc możecie to robić w dosłownie dowolnym momencie. A jeśli dodatkowo chcecie wesprzeć mnie i mój kanał, to będzie mi bardzo miło, jak będziecie wpisywać kod twórcy Akwamaryna podczas każdych zakupów na E A App. I z góry Wam naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, bo to jest naprawdę dla mnie przeogromne wsparcie i dzięki temu mogę robić to, co dla Was robię. Głośno zapowiadany dodatek dostał w końcu swój pierwszy zwiastun. I jest to film dość ogólny, bo po prostu zapowiadający nadejście tego typu rozszerzenia. Przed nami będzie jeszcze jeden trailer, dokładniej bliżej premiery, który najprawdopodobniej skupi się tylko wtedy na rozgrywce. No ale teraz skupmy się na tym, co dokładnie dostaliśmy, bo nowy zwiastun jest dość specyficzny i ciężko nie powiedzieć, że zamiast być romantyczny, taki wiecie, subtelny, delikatny, myślę, że raczej był bardziej niegrzeczny, a nawet bardziej bym pokusiła się o słowo pikantny, więc w razie czego nie mówcie, że was nie uprzedzałam. Na pierwszym ekranie dostajemy podgląd na dzielnicę. Jest to niewielkie jeziorko w kształcie serca, otoczone bujną zielenią. A nieco dalej mamy wysokie bloki mieszkalne, które na chwilę obecną nie wiadomo, czy nie będą tylko makietą, czy może będą jednak aktywną parcelą mieszkalną. Nie wiem, to jest naprawdę pod znakiem zapytania. Mam nadzieję, że to będzie po prostu aktywna dzielnica mieszkalna. No i na dole, uwaga, bo mamy tutaj napis, że nie wszystkie obrazy pojawią się w grze. Ja wam powiem szczerze, że zaprzestałabym tego typu marketingu, bo naprawdę nie ma co ubarwiać tych wszystkich zwiastunów. Po prostu twórcy, błagam, apeluję do was, pokażcie to, co faktycznie jest, bez koloryzowania. Ale dobra, lecimy dalej. Kolejne ujęcie to oczywiście znany nam wszystkim Don Lothario i najprawdopodobniej nowa mieszkanka tego miasta. Para sobie stoi na tle kwiaciarni i moje przeczucia mi tutaj podrzucają pomysł, że może to być kwiaciarnia typu Królicza Nora, w której faktycznie będziemy mogli sobie zrobić zakupy poprzez wybór obiektów. I na przykład potem w dalszej części zwiastuna pojawi się nowy bukiet kwiatów i kto wie, bo może to jest zrobione tak jak chociażby sklep rybny z Tomarangu, czyli z dodatku do wynajęcia. Tam sobie Sim wchodził na zakupy, my oczywiście wybieraliśmy, co miał wziąć i ponownie pojawiał nam się przed sklepem, kiedy już tam, wiecie, te zakupy sobie zrobił, czyli to było takie dosłownie typowe po prostu wchodzenie do króliczej nory i pojawienie się ponownie. Dalej mamy romantyczną fontannę, która jest trochę ikoną tego całego tutaj, powiedzmy, dodatku, bo ona najczęściej była reklamowana, ale muszę przyznać, że ona nie wygląda jakoś specjalnie zachęcająco, no ale uchodzi oczywiście za romantyczną miejscówkę. I to tutaj właśnie między innymi pojawia się pierwszy motyw motyla, który według społeczności może zapowiadać głośno nadchodzące w przyszłości kiedyś może wróżki, lub który po prostu oznacza Najprościej mówiąc, motyle w brzuchu i tyle. Ja niestety jestem na chwilę obecną bardziej skłonna w to uwierzyć, że to tylko motylki z miłości, no ale kto wie, sama bardzo mocno kibicuję nadejściu wróżkom, więc mam nadzieję, że faktycznie gdzieś tam, wiecie, to jednak jest jakaś taka pomniejsza zapowiedź. Kolejne ujęcie to oczywiście kolejne motyle na ubraniach, tu możemy zaobserwować je na włosach i na kolczykach. Mamy nowe fryzury, nowe obiekty i najprawdopodobniej nowych simów. Przechodzimy teraz do placu do randkowania i to tu możemy zaobserwować najprawdopodobniej pierwsze już nieudane dopasowanie, które kończy się zbyt nachalną reakcją oraz odrzuceniem sima przez simkę. Duża część z Was zwróciła uwagę na atrakcyjną rzeźbę naścienną i na napisy, które pojawiają się w jej dolnym prawym rogu. I podpowiem Wam, że już porównałam sobie to ze zdjęciem z wycieków i niestety, ale wydaje mi się, że kredowe serduszka są stałym elementem, który będzie nieedytowalny. To oznacza, że najprawdopodobniej my gracze nie będziemy mogli sami nanosić swoich bazgrołów na ścianę, no co jest, uważam, trochę, no wiecie, smutne, bo jednak jakby nie patrzeć, to by był naprawdę fajny akcent, kiedy na przykład nasi simowie odnaleźliby swoją miłość i mogli faktycznie ją tam, wiecie, wyryć na tej ścianie. No ale słuchajcie, jak widać, nie można mieć wszystkiego. Przejdźmy teraz do klubu nocnego, bo to tutaj możemy zwrócić uwagę na różne dekoracje, jak chociażby drzwi, tapety, neony, bar, a także oczywiście różne ubrania simów i sami simowie też się tutaj w dość licznej grupie pojawiają. Tutaj możemy też się przekonać, że simowie są bardzo wyzwoleni i bym powiedziała, że mocno beztroscy w tych wszystkich kontaktach z simami innymi. Boże, kobieto, szanuj się! <laughs> Idziemy dalej, bo przed nami nowa aplikacja, słuchajcie, o nazwie Zakątek Kupidyna. I już wiemy, że dzięki temu narzędziu nasi simowie mogą zrobić sobie zdjęcie, chociażby typu selfie, a następnie stworzyć swój profil i ustalić swoje preferencje, by znaleźć odpowiednią osobę. Na przykład nasz główny bohater, Manuel, deklaruje, że jest śmiałym simem i przy okazji miłośnikiem muzyki, ale my na szczęście możemy to sobie dowolnie konfigurować. Nasi potencjalni wybrani partnerzy pojawią się w zakładce dopasowania, a aby zapisać wybraną osobę, która nam się spodoba, starczy dotknąć serduszka pod ich profilem. Po dodaniu simów do zakładki zapisane, możemy dodać wybraną osobę bezpośrednio do swoich kontaktów, a następnie rozpocząć z nią konwersację, potem spotkanie, no i sami wiecie, co jest potem. Tu moglibyśmy jeszcze zauważyć, że jest jakaś cecha, która kręci naszego głównego bohatera i że pojawia się również nowa cecha o nazwie Ostrożna w miłości. Dodatkowo mamy tu informację o orientacji seksualnej naszych bohaterów pod kątem romantycznym, a przede wszystkim i fizycznym, więc to też jest warte zwrócenia naszej uwagi. Niezależnie od tego, czy widzimy się z jakimś simem pierwszy raz, czy na przykład z okazji rocznicy, pojawi się funkcja Stwórz randkę, która pozwoli na zorganizowanie idealnej schadzki. Funkcja ta umożliwi nam graczom spersonalizowanie randki, co obejmuje dostosowanie rodzaju spotkania, lokalu, zaproszenie też innych simów, jeżeli to jest oczywiście przez nas preferowane, oraz oczywiście wybór aktywności i celów danej schadzki. Niezależnie od tego, czy widzimy się z jakimś simem pierwszy raz, czy na przykład z okazji rocznicy, pojawi nam się nowa funkcja Stwórz randkę, która pozwoli nam na zorganizowanie idealnej schadzki. Funkcja ta umożliwi nam graczom spersonalizowanie randki, co oczywiście obejmuje dostosowanie rodzaju spotkania, lokalu, zapraszanie też innych simów oraz wybór aktywności i celów dla danej schadzki. Jak to narzędzie będzie wyglądać, tego jeszcze nie wiemy. Możliwe, że będzie to coś w stylu nowego kalendarza albo coś w zakładce po prostu z wydarzeniami.
No ale póki co to są tylko i wyłącznie moje przypuszczenia. Simowie w klipie wybierają się na wspólną randkę, więc Sim przychodzi po swoją nową partnerkę do jej domu i wręcza jej bukiet. No i teraz pytanie, czy ten bukiet można pozyskać w poprzednio omawianej kwiaciarni, czy po prostu wyskakuje on nam, wiecie, jak królik z kapelusza, tak on nam po prostu z kieszeni. Nie wiem, ale chciałabym bardzo, żeby tamten bukiet był dostępny tylko w tamtym właśnie pomieszczeniu. Jeżeli nasi Simowie postanowią zabrać swoją sympatię do domu, to ponoć para uda się do luksusowego apartamentu, do którego prowadzą różne uliczki pełne romantycznych miejsc, w których oczywiście można się po drodze zatrzymać. Od rozłożonych koców w parkach po stragany z przekąskami, to wszystko oczywiście nas czeka w nowym mieście. No i Simowie mogą wyznawać sobie miłość w wielu, wielu miejscach, w których każdy emanuje unikalnym pięknem i urokiem. Oczywiście my to wszystko sobie sprawdzimy, czy faktycznie tak jest, no ale póki co tak to jest nam mocno zapowiadane. No i właśnie na następnym ujęciu możemy sobie zobaczyć nową nieruchomość typu penthouse, czyli zamożne mieszkanie usytuowane na najwyższym piętrze wieżowca. I to właśnie tutaj się pojawia nam coś, co przypomina nowy rodzaj bara-bara, ale najprawdopodobniej, nie wiem, w czymś w stylu może schowka na miotły. I tutaj w sumie ciężko stwierdzić, co dokładnie będzie tym nowym obiektem do tego typu miłości. Bo mi to na przykład wygląda na nowy rodzaj pomieszczenia, który będzie wykonany na wzór jak chociażby garderoba w dodatku Spotkajmy się. No chyba że nowym obiektem są po prostu drzwi i po prostu wokół nich będzie wytwarzała się jakaś taka, wiecie, gęsta para, gęsta mgła, która zasłoni nam simów, jak na przykład w przypadku sauny z pakietu Dzień w Spa lub w przypadku prysznica z dodatku Uniwersytet. No ale póki co to też jest ciężko stwierdzić, więc możemy się pogdybać. Znowu mamy plan, na którym możemy podejrzeć nowe meble, nowe ubrania, nowe otoczenie, bo jest ono ładnie pokazane w tle, ale także możemy sobie zobaczyć nowe aktywne obiekty. I tu na następnym ujęciu pojawia nam się już coś wcześniej opisywanego, czyli pudełko z czekoladkami, którym akurat Simka karmi Sima. A jak wiemy, od flirtów do gorącego uczucia Simowie przechodzą bardzo szybko i dzięki temu właśnie przenosimy się do sypialni, kochani. Pięknej, pastelowo-różowej, która jest ozdobiona ikonicznym łóżkiem, właśnie z zagłówkiem serca. I teraz uwaga, kochani, młodsi widzowie zakrywają oczy, a starsi przecierają je z wrażenia, bo mamy naprawdę ostrą, najprawdziwszą scenę jak z... Fuh. <laughs> No to jest coś w stylu tańca godowego. Ale to, co jest tutaj istotne, to fakt, że dochodzą nam nowe przebieranki dla dorosłych. Mamy tu sexy maskę na twarz, strój niczym z gorącego safari, pokojóweczkę, strój strażaka, jakiś owocek i niegrzecznego kupidyna. Panowie otrzymują seksowną wersję zapaśnika. Uwielbiam ten strój. <laughs> X D! Uhu! Bakłażanka, kamerdynera i również kupidyna. Para jest przedstawiona w tym samym słynnym łóżku i tu możemy podejrzeć, że ono dosłownie wibruje, czyli tak jak kiedyś to miało miejsce w poprzednich edycjach The Sims. Po wszystkim Simowie romantycznie się przytulają, co jest oczywiście ewidentnie nową animacją. Kolejny podgląd obejmuje park, gdzie nasi Simowie spędzają znowu czas w romantyczny sposób i tutaj mamy możliwość zobaczyć wspólne wpatrywanie się gwiazdy oraz miłość na kocyku Jakby im było mało. Tutaj ostatnio śmiałam się, że oni będą się zawijać w ten kocyk i tak, będą się zawijać w ten kocyk, który już, jak dobrze wiemy, możemy ze sobą zabrać w każde dosłownie miejsce, bo będzie on obiektem chowanym do wyposażenia Sima, także ja swój kocyk będę miała zawsze przy sobie. A wy? <laughs> Nowy dzień i nowe aktywności w jeszcze innym barze się pojawiają, kochani, i pojawia nam się tutaj tajemnicze pudełko z kartami Bara Bara, czyli możliwe, że dojdzie nam nowa romantyczna gra towarzyska typu flirt bądź coś w tym stylu, która pewnie będzie pełna wyzwań lub wstydliwej prawdy, jakichś może sekretów, coś w tym stylu. No nie wiem, bo w sumie nam tego nie opisano. Jak sami też widzicie, misiu, który siedzi z nimi wspólnie przy stole, wygląda, jakby był ofiarą właśnie jakiegoś takiego nieudanego wyzwania, no ale tak jak mówię, opisów na ten temat brak, więc to są tylko znowu domysły. Kluczowy moment w zwiastunie pokazuje też nowy rodzaj śmierci i jest to coś, co łudząco przypomina zawał serca, no bo jest to po prostu jakby kolejne złamane serce, no. No ja to rozumiem, ale to akurat by mogło być naprawdę o wiele, wiele lepiej zrobione. No ale chyba Don ogólnie tym wszystkim się nie przejął, bo sam zaczął flirtować ze samym kosiarzem, także <laughs> może coś tutaj nam dojdzie też względem kosiarza, nie wiem, ale jest taka lekka, drobna sugestia. Na koniec też tego wszystkiego otrzymujemy wstawkę z trzema bonusowymi produktami, które możemy otrzymać tylko wtedy, gdy zdecydujemy się na zakup dodatków przedsprzedaży. I do tych obiektów między innymi należy romantyczny, rozmazany eyeliner na oczy, który ma sugerować, że po prostu noce były przepłakane po pękniętym serduszku. Dalej mamy maskotkę w kształcie serduszka i dość ciekawe łóżko z materacem, które gdzieś tam pod spodem ma jakąś taką odsłoniętą wnękę, ale i leżącą na ziemi ramkę ze zdjęciem. Także kochani, przedsprzedaż trwa od teraz dosłownie, aż do piątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oficjalna premiera jest zaplanowana na dwudziestego piątego lipca, co daje nam w sumie prawie miesiąc oczekiwania na nową zawartość i tak jak mówiłam, pewnie jeszcze w tym całym okresie pojawi się najprawdopodobniej ten drugi zwiastun z rozgrywką. No i teraz pogadajmy sobie o tym wszystkim, co jeszcze się nie pojawiło w zwiastunie, a co zostało już nam oficjalnie zapowiedziane przez twórców. Oficjalna nazwa nowego miasta nie będzie raczej spolszczona i brzmi ona Ciudad Enamorada. I ja wiem, że ja pewnie sobie łamię język przy tym i to nie brzmi tak, jak powinno brzmieć, ale wybaczcie mi, troszkę mi to zajmie czasu, zanim się po prostu z tym całym Ciudad Enamorada uporam. <laughs> Uważam ogólnie, że polska nazwa, jak chociażby Zakątek Miłości, czy Promenada Kochanków, czy nawet, nie wiem, sama Promenada Zakochanych, byłaby ładniejsza dla nas, tutaj dla polskich graczy, no ale to jest tylko i wyłącznie moja prywatna opinia. Myślę też, że po prostu nikomu by się z nas tutaj, wiecie, język nie łamał, ale takim wyjściem z tej całej sytuacji po prostu jest mówienie na to Enamorada. I tyle. I przy tym zostańmy. Ogólnie w nowym otoczeniu pojawią się trzy dzielnice. Vista Hermosa, czyli dzielnica centralna, w której nie brakuje zieleni oraz miejsc do spacerów, Plaza Mariposa, czyli podmiejska dzielnica mieszkalna oraz Nuerto Corazon, niewielki obszar z wieżowcami, luksusowym apartamentem i eleganckimi lokalami. No ja was naprawdę przepraszam, ale ja z takimi słówkami to wiecie, za bardzo nie mam do czynienia, także jak robię błędy, serio, niech będzie mi to wybaczone. Naprawdę robię co mogę, okej, okej. Simowie mogą podziwiać wspaniałą ścianę miłości oraz kraść pocałunki, spacerując po urokliwym parku stylizowanym na ogród botaniczny. Możemy się też wybrać również do baru kawowego lub szaleć do białego rana w nocnym klubie, uwaga, Mirador del Amor. Ale też możemy się szwendać po przestronnych ulicach, które są ukryte pośród bujnej flory i fauny. No ale jak się okazuje, możemy też sobie wynająć swojemu simowi pokój w Bestro Rapido, gdzie zażyje zasłużonego snu lub przeżyje gorącą randkę ze swoją sympatią. Podczas odkrywania tych wszystkich romantycznych dzielnic simowie mogą też się natknąć na cechę parceli schadzka singli. Już wam o tym mówiłam, że taka nowa cecha parceli dojdzie i jest to cecha, która przyciągnie chętnych na nowe znajomości singli, na te wszystkie wybrane parcele. W mieście znajdziemy też idealne miejsca na wszelkiego rodzaju spotkania towarzyskie, randki, odnawianie kontaktów, no i tak dalej. Simowie ogólnie z łatwością poznają dopasowanych do siebie singli, na przykład w lokalnym barze Laguna del Abrazo lub w urokliwym parku Mirador del Amor lub podczas intensywnego treningu na siłowni Sudor. I już wiemy, skąd ten strój zapaśniczy w sumie, co nie? Między romansującymi simami wytworzy się dynamika związku, która odzwierciedli rodzaj łączącej ich relacji. Dostępne są cztery rodzaje dynamiki, o tym wam też mówiłam. I są to dynamiki jak chociażby satysfakcjonująca, gorąca, burzliwa i nieprzewidywalna. Oczywiście przypomnę wam, na czym to wszystko polega. Dynamika satysfakcjonująca określa parę simów, która bardzo mocno się kocha, za czym przemawiają ich działania, zarówno na stopie przyjacielskiej, jak i uczuciowej. Gorąca to związek simów opierający się głównie na fizycznej bliskości. Burzliwa określa parę simów, których łączy relacja romantyczna, choć nie czują się ze sobą za bardzo szczęśliwi i w sumie odnoszą się do siebie bez żadnego szacunku. Zostaje dynamika nieprzewidywalna, czyli simowie na zmianę kłócą się i okazują sobie czułość. Konflikt takich simów może nawet w przeciągu kilku minut przeistoczyć się w ogromne, namiętne pocałunki i obściskiwanie się. No i właśnie to jest to całe nieprzewidywalne uczucie. <laughs> Nawiązując kontakty społeczne, simowie będą mogli też rozwijać swoje umiejętności romantyczne. Dzięki oczywiście czemu odblokują interakcje, takie jak zmysłowe obściskiwanie się, czy chociażby pocałunek w szyję. Nauczą się także, jak stworzyć więź emocjonalną ze swoją sympatią oraz jak badać pomieszczenia wzrokiem w poszukiwaniu potencjalnych partnerów romantycznych. Także, kochani, to jest normalnie prawdziwe polowanie na singla. Pogadajmy teraz jeszcze o zauroczeniu, bo odzwierciedla stopień, w jakim para simów pasuje do siebie lub też nie. Simowie będą mogli kierować się tym, co kręci oraz odrzuca ich partnerów, czyli cechami osobowości i zachowaniami, które podnoszą lub obniżają ich poziom zauroczenia. Są to na przykład cechy simów, ich styl ubierania się, fryzury czy wykonywane interakcje. Niektórych simów może nawet kręcić miły upominek, a innych nawet może odrzucać praca w ogrodzie lub nawet samo wędkarstwo, które przecież też jest ikoniczne dla tej serii. To, co kręci i odrzuca simów, a także romantyczna satysfakcja, wpływa na to wszystko, jak simom się układa zbudować oraz utrzymywać związek z innymi simami. Romantyczna satysfakcja przede wszystkim łączy nowy system zauroczenia ze znanym już nam z gry podstawowej poziomem związku. Wskaźnik ten odzwierciedla uczucia sima dotyczące tego, jak postrzega związek z innym simem. Pozytywne interakcje romantyczne podnoszą jego poziom, a oczywiście negatywne obniżają. Interakcje między simami dają graczom narzędzie do zrozumienia, co kręci, a co odrzuca simów. To całe zrozumienie pozwala podejmować, no powiedzmy, że mądre decyzje, które sprawią, że simowie będą szczęśliwi w swoich relacjach. Do gry dojdą też nowe aspiracje, przykładny partner i romantyczny odkrywca, które pozwolą simom poznać miłość i ogólną bliskość z różnych stron. Ale uwaga, bo sam romans to nie jest tylko aspiracja, bo dzięki dwóm nowym cechom simowie zyskują jeszcze więcej sposobów na określanie tego, kim są i w jaki sposób będą kochać. Simowie ostrożni w miłości potrzebują nieco więcej czasu na to, by poznać swoich partnerów. Możliwe też, że ich znalezienie sympatii potrwa nieco dłużej. Na przykład dla niepoprawnych romantyków nie istnieje nic poza miłością i będą pożądali jej z całej siły. Miłość u nich może rozkwitnąć dosłownie błyskawicznie, prowadząc do szybkich związków, również nieudanych zalotów, a to też może prowadzić do oczywiście nieodwzajemnionych uczuć. Twórcy podpowiedzieli nam też informację, że dojdą do gry nowe dwie obawy. Pierwsza to obawa przed intymnością, co jest uważam, że bardzo ciekawe, a druga to obawa przed samą samotnością. Pojawią się też nowe pytania i interakcje, które pomogą simom i ich partnerom w poradzeniu sobie z tymi całymi obawami. Ale możliwe jest również pójście na terapię, która myślę, że może być czymś w stylu ukrytego wydarzenia, ale to oczywiście też musimy sobie sprawdzić, bo nie chciałabym, żeby sim znikał po prostu z parceli, a potem wracał po terapii. No ale coś czuję, że może tak być. Tak czy siak też pojawi nam się nowa kariera, ale też nie wiadomo, na ile będzie jeszcze rozbudowana. Wiemy, że będzie kilka interakcji, ale co dokładnie, no to to jest pod znakiem zapytania. Ale z tego, co już wiemy, nasi simowie będą mogli być faktycznie pełnoprawnymi konsultantami do spraw miłości. W miarę rozwoju kariery będą też zdobywać nowe sposoby propagowania miłości, a w nagrodę nawet znajdą w swoim wyposażeniu urocze obiekty w kształcie serca. Gracze mogą też skorzystać za darmo z systemu romantycznych granic, który pozwala dostosować doświadczenia związane z ustalaniem granic oraz zazdrością. I tutaj jest to w sumie ważna informacja, bo będziemy mogli ustalić, w jaki sposób nasi simowie podchodzą do relacji romantycznych w zakresie fizycznej oraz emocjonalnej wyłączności. System umożliwia spotykanie się z wieloma simami bez wpływu na pozostałe związki, co w sumie oznacza, że zazdrość w tym dodatku no spadnie na drugi plan. Aktualnie co do dodatku mam trochę mieszane uczucia. Bardzo bym chciała, aby był on serio godny i rozbudowany, a jak na razie zwiastun no nie ukazał nam tego, co chociażby wprowadzają dodatkowe opisy. Także stąd moje lekkie zmieszanie tematem. Ogólnie nie mogę powiedzieć, bo byłam naprawdę bardzo podekscytowana tym dodatkiem, ale kurczę, tak się zastanawiam teraz, jakby dostrzegam jego wady. A mówiąc wady, mam na myśli na przykład pewnego rodzaju powtarzalność interakcji. One są po prostu trochę zmodyfikowane. Mam też tutaj w głowie uroczą, ale nieco mdłą zawartość, na przykład do trybu tworzenia sima, jak i do trybu budowania. No ja lubię te kwiatki, one mi się bardzo podobają, ale to wszystko jest takie trochę dla mnie, hmm, jakby może zbyt uniwersalne i mam też wrażenie, że samo miasto jakby nie będzie zbyt wyjątkowe, chociaż oczywiście to jest wszystko na pierwszy rzut oka, bo jeszcze nie dostaliśmy pełnego podglądu, więc to są tylko po prostu moje obawy. Ale Brazylia i Hiszpania troszkę wyglądają jak miks Tomarangu i Tartosy. No litości, błagam, jakby to są moje po prostu obawy, nie? Że to po prostu jest tak mocno ze sobą zbliżone. Nie chcę, żeby to straciło swój urok. Też muszę przyznać, że troszkę zabrakło mi takich kluczowych elementów, które naprawdę bardzo mocno mi się z miłością kojarzą. Na przykład Sądziłam, że będzie coś wprowadzane typu na przykład gondola, jakiś statek miłości, coś w tym stylu, a tego raczej tutaj nie doświadczymy. Chciałam, żeby były też jakieś środki lokomocji, wiecie, żebyśmy mogli sobie na przykład, nie wiem, razem jeździć na podwójnych rowerach, no, a tu raczej tego czegoś takiego też nie doświadczymy. Myślałam też, że pojawi się na przykład jakiś most miłości, gdzie będziemy mogli na przykład razem zawiesić wspólnie kłódkę. Jest to bardzo popularne w sumie, jeżeli chodzi o takie romantyczne miejscówki, no ale widzę, że też z tym może być ciężko. Chciałam też bardzo mocno, żeby na przykład można było pisać sobie po drzewach, albo ewentualnie stworzyć jakieś wspólne razem graffiti, ale o tym też tutaj nie usłyszeliśmy. I przede wszystkim na samym końcu jeszcze trochę mi się nie podoba to, że brakuje na przykład tego tutaj spolszczenia, żeby po prostu język nam się nie łamał, ale dobra, jakby nie chcę mówić, że tego się aż tak bardzo czepiam, bo to w tym wszystkim to jest naprawdę błahostka. Chciałam też wam powiedzieć, że zazwyczaj faktycznie dodatki zawierają jakieś takie elementy, które mogą świadczyć o nowym, następnym, nadchodzącym rozszerzeniu. I tutaj wszyscy faktycznie celują w wróżki, a ja wam powiem tak, a może nie wróżki, tylko safari, bo jednak pojawił się strój tej babeczki, w którym ona, wiecie, tak tańczyła, wygibywała się. Pojawił się tygrys, były tam jakieś takie też znaczki charakterystyczne właśnie dla tego typu zwierząt i zastanawiam się, czy faktycznie na przykład następnym dodatkiem albo jakimś rozszerzeniem przypadkiem nie będzie właśnie coś w stylu safari. Kurczę, byłoby świetnie. Nawet zaczynam się zastanawiać, czy nie będzie to coś w stylu Parku Jurajskiego, bo dinozaury też się pojawiły i dosłownie dinozaury też się niejednokrotnie pojawiają w tych wszystkich innych rozszerzeniach, nawet w samej grze podstawowej, także śladów, jeżeli chodzi o tego typu parki rozrywki, Jurassic Parki, Jurassic World i tak dalej, mamy naprawdę sporo. No i przede wszystkim teraz te dzikie zwierzęta, które też od wielu, wielu rozszerzeń nam się też tutaj w grze ukazują. Także no dajcie mi znać, co wy o tym wszystkim myślicie, bo ja już nie powiem. Ja już kiedyś przewidziałam, że będzie dodatek bara bara i to wszystko pojawiło się w materiale odnoszącym się właśnie do ślubnych historii. I słuchajcie, miałam rację. <laughs> Haha, miałam rację. I zastanawiam się, czy teraz też może będę ją miała. Także potrzebuję oczywiście do tego wszystkiego waszej opinii. Dodatkowo na moim kanale możecie spodziewać się w niedalekiej przyszłości oficjalnego przeglądu zawartości tego dodatku. I oczywiście będą filmy z rozgrywki, na pewno jakiś live się pojawi, shorty i oczywiście rozdanie. Także zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, abyście niczego nie przegapili, bo serio będziemy testować ten dodatek z każdej strony. Będę szukać dla was jak zwykle ciekawostek, tajemnic, jakichś przerażających informacji, także dajcie mi ogólnie znać na chwilę obecną, jaka jest wasza opinia. Ocencie chociażby w komentarzach tą zawartość w skali na przykład od jednego do dziesięciu, jak będzie najprościej.